Dzisiaj mieliśmy drugi dzień regat Mistrzostw Polski klasy Hobie K szesnaście. Jak wam idzie do tej pory?
No nieźle, trochę się rozkręcamy. Wczoraj było fatalnie, a dzisiaj już coraz lepiej. No, oczywiście jest jakaś tam jeszcze szansa na, na poprawę, ale, ale jesteśmy zadowoleni. Zwłaszcza ostatni bieg byliśmy drudzy za Bartkiem, który jest bezkonkurencyjny w, w tym roku. Także jest, jest naprawdę nieźle. Dzisiaj była bardzo fajna pogoda. Wiatr był dosyć dobry. Zobaczymy co jutro.
Czyli wolicie mocniejszy wiatr?
No zdecydowanie. Wczoraj, wczoraj to jak na tą klasę to było za mało. To, to niestety no, no, ta łódka lubi falę i lubi wiatr, także jak wieje tak jak dzisiaj jest, jest optymalnie, jak wieje trochę, trochę mocniej, to jest już dobra zabawa.
Bardzo się cieszymy, bo pływamy pierwszy raz razem we dwóch, więc musimy się zgrać, musimy się dużo rzeczy nauczyć, a poza tym no, łódka w tym roku pływa szybciej, więc z dużego ogona dobijamy do połowy stawki. To jest bardzo cieszące. Jest tak, że wchodzimy na niewielkich odległościach na metę i z roku na rok te odległości są coraz mniejsze. No jeżeli siedem łódek na, na, na boi dolnej robi tratwę, na, na spinakerach pięć łódek, no to już jest, to znaczy, że ten poziom jest zbliżony. Bardzo dobrze nam się żeglowało, no i, i, i razem z resztą Hornetów planujemy dobry wieczór.